Dobry wieczór Państwu, siódma kolejka Futsal Ekstraklasy, a przed nami kolejny odcinek magazynu, w którym pokażemy bramki, które właśnie padły w ostatni weekend na futsalowych boiskach. Państwo widzą kontrowersyjną sytuację, w której sędziowie nie dopatrzyli się zagrania ręką i Piastunki strzelają pierwszą bramkę w tej kolejce. Piastunki, które rozgrywały oczywiście swoje spotkanie z Red Devils Chojnice. Bramka Macieja Mizgajskiego to była druga minuta i dwudziesta dziewiąta sekunda. Za chwilę odpowiedź gości, chociaż była to bramka samobójcza Marcina Grzywy. Później Robert Satora na dwa do jednego, Krzysztof Piskosz na trzy do jednego, a to już dwudziesta szósta minuta i cztery do jednego Maciej Mizgajski, to była druga jego bramka w tym spotkaniu. Na pięć do jednego podwyższył Przemysław Dewódzki, to była trzydziesta minuta i trzydziesta trzecia sekunda. Maciej Mizgajski trafił w tym spotkaniu więcej bramek. Państwo w tym momencie właśnie widzą jego bramkę numer trzy, sześć do jednego prowadził Piast Gliwice. Odpowiedź gości, jedna z niewielu groźnych sytuacji. Wadym Iwanow strzela bardzo ładną bramkę w trzydziestej drugiej minucie, ale był to wynik sześć do dwóch. Państwo jednak widzą, że tak też się nie zakończyło to spotkanie. siedem do dwóch Zbigniew Mirga i Maciej Mizgajski, czwarta bramka tego zawodnika i tym samym Piast Gliwice wygrywa osiem do dwóch z Red Devils Chojnice. Piast w tabeli na miejscu trzecim, Red Devils Chojnice aktualnie na ostatnim miejscu. Czerwona latarnia ligi, tylko jeden punkt zdobyty przez Chojniczan w ciągu siedmiu kolejek. A my już przenosimy się do Torunia, gdzie właśnie Torunianie F C Toruń podejmuje Euromaster Chrobry Głogów. Głogowianie rozpoczynają bardzo dobrze to spotkanie, przyjezdni strzelają pierwszą bramkę w trzeciej minucie, a strzelcem jest Andrzej Koryciński. Kolejny atak i kolejna strzelona bramka. Nieczęsto zdarzają się uderzenia głową, ale tym razem Sebastian Szala. Piąta minuta i pięćdziesiąta czwarta sekunda. Jest już dwa do zera dla gości. Było to na pewno spore zaskoczenie, ale szybko odpowiedział Michał Wojciechowski, który strzela bramkę w szóstej minucie i dziewiątej sekundzie. Jest już jeden do dwóch. Bramka kontaktowa, która otworzyła worek z bramkami dla gospodarzy. Cleverson Pelc Fernandez, to jest ósma minuta i czterdziesta sekunda. Bardzo skuteczny zawodnik, ostatnio strzelający bardzo wiele bramek, wyrównuje stan tego spotkania na dwa do dwóch. A my widzimy już bramkę numer trzy, Marcin Mikołajewicz, to była osiemnasta minuta spotkania, kapitan reprezentacji Polski i kapitan zespołu F C Toruń wyprowadza zespół na prowadzenie. To już druga połowa tego spotkania. Mateusz Waszak w dwudziestej szóstej minucie i pięćdziesiątej piątej sekundzie jest już cztery dwa dla gospodarzy tego spotkania.
Dla gospodarzy było to jednak zbyt mało i po raz kolejny Mateusz Waszak podwyższa wynik już na pięć do dwóch. Trzy bramki przewagi Torunian. To spotkanie w zasadzie od dwudziestej minuty układało się zdecydowanie po ich myśli. trzydziesta trzecia minuta i czterdziesta, przepraszam, trzydziesta pierwsza sekunda to jest bramka numer sześć dla Torunian. Tym razem strzelcem bramki był Michał Wojciechowski. I na zakończenie jeszcze zdążył podwyższyć wynik na siedem do dwóch Marcin Mikołajewicz. Właśnie siedem do dwóch kończy się to spotkanie. F C Toruń obecnie na pozycji siódmej w tabeli, Euromaster Chrobry Głogów z czteroma punkcikami na jedenastej pozycji w tabeli. Tak zakończyło się to spotkanie, a my za chwilę przechodzimy do kolejnego meczu rozgrywanego w siódmej kolejce Futsal Ekstraklasy i będzie to spotkanie Rekordu Bielsko-Biała z Pogonią zero cztery Szczecin. Rekord w bardzo dobrej, w bardzo dobrej pozycji, ale to portowcy zdobywają bramkę numer jeden w piątej minucie i osiemnastej sekundzie. Właśnie na jeden do zera strzelał Michał Kubik, później już jednak strzelali tylko i wyłącznie gospodarze i tak najpierw Roman Wakula, później Oleksandr Bodnar. To już dwa do jednego Państwo słyszą gwizdek rozpoczynający drugie dwadzieścia minut, w których również dominowali tylko i wyłącznie gospodarze, to oni zdobywali bramki w drugich dwudziestu minutach i tak Paweł Budniak na trzy do jednego, to była dwudziesta piąta minuta i dwunasta sekunda. Michał Marek w dwudziestej szóstej minucie i pięćdziesiątej sekundzie. Teraz bramka na pięć do jednego. To za chwilę Państwo zobaczą strzał w wykonaniu Oleksandra Bodnara z bardzo bliskiej odległości. Było już pięć do jednego, ale to było za mało dla gospodarzy i strzelają bramkę na sześć do jednego. Michał Marek, trzydziesta czwarta minuta i trzydziesta ósma sekunda. A następnie jeszcze jedna bramka strzelona przez gospodarzy. To zobaczą Państwo już za chwilę po staracie bez bramkarza. Także bardzo łatwo Roman Wakhula i siedem do jednego. Rekord umacnia się na pozycji lidera ligi. dwadzieścia jeden punktów na koncie gospodarzy. A Państwo widzą już spotkanie rozgrywane w Katowicach, gdzie A Z S U S podejmował Gatte Active Zduńska Wola. Było to spotkanie transmitowane przez telewizję T V P Sport, a to dziewiąta sekunda. Tomasz Dura na jeden do zera dla gospodarzy.
Niewątpliwie było to pewne zaskoczenie dla ekspertów. A Z S U S oczywiście od początku sezonu bardzo dobrze wygląda. Jednak nikt nie spodziewał się, że już w dziewiątej sekundzie padnie pierwsza bramka. Później jednak odpowiedź gości. Przyjezdni strzelają bramkę na jeden do jednego. Michał Marciniak w dwunastej minucie i osiemnastej sekundzie. Było już jeden do jednego po niecałych trzynastu minutach gry. Później jednak to katowiczanie zaatakowali, dwudziesta trzecia minuta, czyli już druga połowa spotkania. Jacek Hewlik i mamy dwa do jednego. Akademicy bardzo dobrze wyglądali w tym spotkaniu. Potwierdza się to również w minucie dwudziestej ósmej, kiedy to Marcin Minkus strzela bramkę na trzy do jednego, ale nie był to koniec emocji w tym spotkaniu. Katowiccy kibice naprawdę tych emocji mieli co niemiara. Wycofanie bramkarza w zespole Gatty i pada bramka numer cztery dla Katowiczan. Michał Cygnarowski. To była trzydziesta trzecia minuta i dwudziesta sekunda, cztery do jednego. No teraz już chyba każdy kibic spodziewał się, że pewne trzy punkty wpadną zespo-, w zespołowi gospodarzy, ale obudziła się Gatta i Michał Marciniak strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. To była trzydziesta piąta minuta i dwudziesta druga sekunda, trzydziesta ósma minuta i trzydziesta trzecia sekunda. Igor Sobalczyk, który był lotnym bramkarzem w tej akcji, strzela bramkę na cztery do trzech i proszę zobaczyć, cztery sekundy do końca tego meczu i bramka na remis na cztery do czterech. Mariusz Milewski i tym samym mamy remis w Katowicach. Gatta jeden punkcik z A Z S-em U S Katowice i tym samym Gatta na miejscu drugim w tabeli, A Z S U S na pozycji ósmej. I jeszcze jedno spotkanie, które dziś zobaczymy, a więc pojedynek Klirexu Chorzów z A Z S U G Gdańsk. Pojedynek bardzo ciekawy, Państwo też mają okazję zobaczyć halę Klirexu, na której bardzo pięknie prezentuje się ten parkiet, to boisko, na którym grają zawodnicy, ale wróćmy już, bo zobaczyliśmy dwie bramki. Mikołaj Zastawnik najpierw w drugiej minucie i czterdziestej dziewiątej sekundzie, później Tomasz Golly w dziesiątej minucie i trzeciej sekundzie, następnie kontratak gospodarzy na trzy do zera, Tomasz Lutecki, dwudziesta pierwsza minuta i pięćdziesiąta pierwsza sekunda oraz bramka również Luteckiego na cztery do zera, dwadzieścia, dwudziesta czwarta minuta i pięćdziesiąta dziewiąta sekunda tego spotkania. No, mieliśmy bardzo groźne Groźny atak zawodnika Akademików z Gdańska, a za chwilę w trzydziestej ósmej minucie bramka Mateusza Cymana i tak też kończy się spotkanie Clearex Chorzów A Z S U G Gdańsk cztery do jednego. I jeszcze zerknijmy sobie jak zwykle na komplet wyników tej siódmej kolejki. Piast Gliwice pokonuje Red Devils Chojnice osiem do dwóch, F C Toruń pokonuje Euromaster Chrobry Głogów siedem do dwóch, Clearex Chorzów rozbija A Z S U G Gdańsk cztery do jednego, Rekord Bielsko-Biała siedem do jednego wygrywa z Pogonią zero cztery Szczecin, M K F Solne Miasto Wieliczka sześć do trzech pokonuje Red Dragons Pniewy i A Z S Uniwersytet Śląski Katowice remisuje cztery do czterech z Gatną Active Zduńska Wola. Zerknijmy jeszcze na ósmą kolejkę, zapowiedź tych spotkań nadchodzących, a więc Red Dragons Pniewy, F C Toruń, A Z S U G Gdańsk, Rekord Bielsko-Biała, pojedynek w Chojnicach Red Devils M K F Solne Miasto Wieliczka, A Z S Uniwersytet Śląski Katowice podejmuje Piast Gliwice, Euromaster Chrobry Głogów rozegra swoje spotkanie z Pogonią zero cztery Szczecin oraz Gatta Active Zduńska Wola Clearex Chorzów. To spotkania ósmej kolejki Futsal Ekstraklasy. Ja oczywiście zapraszam wszystkich chętnych do udziału w konkursie Wybieramy bramkę kolejki. Propozycje podane będą w poście na Facebooku. Dziękuję Państwu za uwagę. Kłaniam się nisko. Marcin Orłowski.